Jest poniedziałek, 17 kwietnia 2023 roku. Jest porannik 24. Robert Rewiński, redaktor naczelny Patriot24.net i telewizja Patriot24.net. Witam Was. Za oknem wiosna, ale jednak chłodna, dlatego przyglądamy się jej z wewnątrz budynku, bo jest cieplej. Natomiast przyglądamy się też temu, co dzieje się w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o kwestię brudnej gry ukraińskim zbożem. Kiedyś padło stwierdzenie, że Polskę trzeba zagłodzić, by w tej Unii już się tak mocno nie rozpychała i żeby chciała się podporządkować. Wydaje się, że ten chory pomysł ktoś zaczyna wdrażać i to nie tylko używając do tego Polski, ale również tych krajów, które oczekują na zboże z Ukrainy. Bezdyskusyjne jest to, że ten tranzyt jest zrobiony w sposób haniebny, być może przestępczy. Zgadzam się tutaj z opiniami polityków różnych opcji, że powinny być na granicy wprowadzone kaucje. Jeżeli to ma być tranzyt do portu, czy tak jak tu pokazywałem na zachodniej części Polski, czy w Gdańsku, czy w Gdyni, no to powinien być to rzeczywiście tranzyt i te kaucje powinny być wypłacone po przybyciu zboża do portu i po załadowaniu na statek. Proste, proste. Natomiast okazuje się, że w tym momencie, kiedy w Polsce jest nadmiar zboża, okazuje się, że również mogą się pojawić problemy z innymi produktami żywnościowymi. Więc Polska w porozumieniu z Ukrainą, dzisiaj doszło do spotkania ministra rolnictwa Polski i Ukrainy, uzgodnili, że będzie zamknięta granica dla żywności ukraińskiej. I to nie tylko w Polsce, bo te granice zamykają również Węgry i zamyka Słowacja. No właśnie. I natychmiast odzywają się głosy, że te kraje łamią postanowienia Unii Europejskiej, bo to Unia Europejska jest odpowiedzialna za handel zewnętrzny i zaraz będą, już się pojawiają głosy oczywiście w Polsce, że Polskę trzeba ukarać i to ci, którzy tak nie cierpią tego kraju, już szykują być może zgłoszenia do Unii, by takie kary nałożyć. Ja chciałbym tylko przypomnieć, że ta obojętność Unii Europejskiej, jeśli chodzi o napływ zboża ukraińskiego, trwa wiele miesięcy i to jest znacznie dłużej niż kiedy rozpoczęła się pandemia w Europie i we Włoszech. Ludzie zaczęli umierać masowo w szpitalach, w przytułkach, bo nikt nie wiedział, w jaki sposób nawet dostarczyć setki czy tysiące trumien do tych zakładów pogrzebowych, to urzędnicy unijni na 2 tygodnie zniknęli i w ogóle nie wykonywali żadnych działań wspólnotowych, żadnej solidarności przy tak ciężkiej tragedii nie było. I przypomnę, że to ci sami urzędnicy do tej pory przez 3 lata nie wypłacili złotówki Polsce z tytułu funduszu popandemicznego. To tak na marginesie.
A teraz <clears throat> okazuje się, że Polska podjęła tę decyzję razem z Węgrami i Słowacją, bo nie mają cierpliwości oczekiwać na to, w jaki sposób biurokracja Komisji Europejskiej się przemieli i zapadną jakieś decyzje w oparciu o jakieś analizy, być może wyroki, być może odwołania od tych wyroków i wiadomo, że będą to miesiące, o ile nie lata. To pokazuje, jak nieudolną i niewydolną instytucją jest Unia Europejska, a właściwie kwestia obecności czy zarządzania tej Unii przez Niemcy. Bo przypomnijmy, że ten handel wspólnotowy rzeczywiście miał być wspólny, ale pojawił się wyjątek, jak pamiętamy, przez ostatnie 10 lat albo i więcej Niemcy poprowadziły sobie rurociąg do Rosji i z powrotem, jeśli chodzi właściwie to z Rosji do Niemiec, ale ten biznes obracał się w obie strony i tutaj żadne jakieś sprzeciwy innych krajów unijnych nie były brane pod uwagę przez Niemców, no bo oni sobie po prostu robili biznes zewnętrzny. Dzisiaj mamy sytuację taką, że Polska jest zasypana zbożem, które powinno trafić do krajów głodujących, a przypomnę, że w Afryce głód jest koszmarny i egoizm świata być może nie jest nastawiony, by ten problem rozwiązać, tylko by tym problemem grać, ale to tak na marginesie. Więc jaki jest pomysł na to, by tę sprawę rozwiązać? Ja uważam, że jeżeli Komisja Europejska pod wodzą Niemki Ursuli von der Leyen jest zainteresowana, by rzeczywiście tutaj nastąpił jakiś przełom zgodny z interesami Unii, no to powinna wzorem tych dwóch rurociągów poprowadzić tranzyt z Ukrainy do Niemiec. Są tory, można te pociągi zrobić tranzytowe, można nałożyć kaucję i z Przemyśla bezpośrednio do Berlina, do Drezna, do Frankfurtu czy do Hamburga to zboże może płynąć. Jeżeli Niemcy uważają, że nie ma większego problemu, to przecież mogą tym zbożem się zająć i nim zarządzać. Pytanie, czy Niemcy mają interes w tym? No właśnie. Chyba największym interesem jest to, żeby rozłożyć na łopatki polskie rolnictwo. Bo ten spór, te protesty, które są w tej chwili, są bardzo na rękę tym, którzy chcą zmienić rząd w Polsce jesienią tego roku. Mamy wiosnę, do wyborów pozostało pół roku. Oczywiście ci, którzy mówili, że nie ma demokracji w Polsce, no oczywiście będą się zastanawiać, jak to jest, że nie ma demokracji, a będą demokratyczne wybory, ale to też na marginesie. Więc w interesie Niemiec jest to, by nastał konflikt, by rolnictwo w Polsce przestało być wydolne, by chłopi, rolnicy, producenci i grupy producenckie przeciwstawiły się władzy, być może dołączyły do strajków, które są już, czy manifestacji, które są już planowane.
w czerwcu i pewnie w kolejnych miesiącach, by w sposób niedemokratyczny, w sposób cwaniacki, hybrydowy doprowadzić do zmiany legalnie działającej władzy w Polsce. Więc pytanie, jaka jest kondycja Unii Europejskiej wiosną 2023 roku? W mojej ocenie to oczywiście sarkazm, ale myślę, że nie jest taki daleki od prawdy. Ja uważam, że tę organizację, mimo świetnej idei Roberta Schumana, powinno się zamienić na Bank Europejski, bo w tej chwili ta instytucja nie spełnia żadnej innej roli, oprócz tego, że rozdaje pieniądze, albo decyduje o przyznaniu pieniędzy, albo wstrzymuje pieniądze, albo rozpoczyna inwestycje, albo wstrzymuje inwestycje, albo domaga się zamknięcia inwestycji i tak dalej, i tak dalej. Panowie politycy zamienili się w bankierów, a może w banksterów. I trzeba to jasno powiedzieć, trzeba to jasno zdefiniować, trzeba absolutnie podjąć decyzję o tym, by Europejski Bank Centralny wyprowadzić z Niemiec do Brukseli, skoro tam są wszystkie instytucje unijne, i przestać wymyślać jakieś teorie albo jakieś hybrydy związane czy z tęczowymi jakimiś wartościami, czy z dyskusjami o jakichś płciach. To wszystko jest mydlenie oczu, by uznać, że Komisja Europejska jest taką światłą instytucją. Nie, to są manipulanci, którzy pokazując na przykładzie tego, co dzieje się w tle wojny, strasznej tragedii, która jest finansowana między innymi z biznesu z Rosją, w tej chwili rozszerza się i wpływa na kolejne sfery życia, w tym przypadku na polskie rolnictwo. Jestem za tym, żeby ukarać wszystkich tych, którzy w Polsce przyczynili się do tego, że to zboże nie wyjechało, nie wypłynęło, tak jak miało być to w teorii z tranzytem uczynione. Natomiast jeżeli jest to polityka Unii Europejskiej, to absolutnie popieram to, by w tym momencie polska władza, rząd polski i ci, którzy są odpowiedzialni za gospodarkę, za rolnictwo, podejmowali decyzje samodzielnie, bo Unia jest niewydolna. Robert Rewiński, Porannik 24. Jeżeli podoba Wam się to, o czym rozmawiamy, zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro.